Tylko ja go kurwa śledziłem przez to, że mam z nim konflikt i, i każdy brud kurwa na niego, jaki ktoś miał, <laughs> wysyłał do mnie.
Co ty pierdolisz?
No tak, no jak ktoś ma jakieś brudy na Polacza, to stary, jak do mnie dzwonią kurwa, a chuj, ludzie z jego klubu kurwa, w którym trenuję. I kurwa z, sprzedają go.
Co ty gadasz?
Jak ja nawet wiem, od jakiego gościa kurwa narkotyki brał. <laughs> Bo spotkałem się z chłopem na żywo przypadkowo. Kurwa, tam gadamy, coś tam kiedyś, on mu... No, a ten chłop mówi, że, że był dealerem, <laughs> kurwa, i że Polak od niego brał, kurwa. No.
Co, to tego kurwa to nie wiedziałem, to jakieś świeże info.
No ale to kiedyś, to kiedyś, że kiedyś mu tam sprzedawał, nie? I...
Jo.
Ale to nie, to pewnie, pewnie część sobie... Wy na, nawet by jakbym, nawet ty znasz nawet tą osobę, nawet, nawet nie wiesz o tym, ale chuj, nie mogę więcej nic powiedzieć. Ale znasz tą osobę, tego dealera, tylko nie wiesz, że on handlował po prostu. Ktoś minimalnie znany, lekko znany, o, w ten sposób, lekko, lekko. Ale to kurwa, wiem,
My chyba gadali, my chyba gadaliśmy na ten temat wcześniej, to chyba wiem, o kogo chodzi.
nigdy nie gadaliśmy na ten temat, bo ja pierwszy raz w życiu w ogóle o tym wspomniałem.
Nie, gadaliśmy chyba na ten temat.
Bo mi się dopiero pierwszy raz. Tak, kurwa, krycha, no dobrze, no złapaliście mnie, no.
Mefedroniarz?
Nie, no nie.
<laughs> Nie, nie, to o, to chodzi o tego typa z Warszawy?
Ale nie, nie domyślisz się, kurwa, Sibi, no mówię ci, że się...
Ale wystarczy, że tylko powiesz to i bo my chyba gadaliśmy na ten temat na T S-ie.
Ale nie, nie mówmy nawet, nie rozmawiajmy na live na, na ten temat.
Nie, bo winny jest, nie?